Witajcie, z tej strony pan CJ i zapraszam was do piątego dnia Adwentu. Bez zbędnego przedłużania rozpocznijmy. I standardowo, jak widzicie, piątka jest już odblokowana, a to jest spowodowane tylko tym, że jak zawsze problemy techniczne i muszę to już nagrywać trzeci raz. Tak więc rozpocznijmy.
Tym razem jednym uderzeniem kuli musisz rozbić lodowy blok, w którym uwięziony jest krasnal. Aby dobrze wycelować, obracaj mnie oraz niektóre przeszkody za pomocą lewego i prawego przycisku myszy. Gdy ustawisz już wszystkie przeszkody i obrócisz mnie w kierunku, w którym mam rzucać, wciśnij spację. Jeśli na planszy jest więcej niż jeden blok, musisz rozbić wszystkie bloki jednym rzutem. A to wstrętna dziura!
Powiem tylko tyle, to co mówił Hugo jest naprawdę bardzo ważne. Jak jest więcej niż jeden skrzat, trzeba uwolnić je jednym rzutem. Na poziomie łatwym mamy 20 kul, na poziomie normalnym 14, a jak widzicie na poziomie trudnym jest kul tylko 8.
Czy to właśnie teraz mamy robić ozdoby choinkowe?
Dodatkowo ostatnio jak nagrywałem na poziomie trudnym, to udało mi się zdobyć aż 8 krasnali. To było podczas drugiej próby nagrania. Podczas pierwszej totalnie lamiłem i nie miałem sobie poradzić nawet z pierwszą planszą. Nawet potem przełączyłem na poziom normalny. Ale miejmy nadzieję, że tym razem pójdzie dobrze i że albo wyrównam rekord 8, albo nawet go przebiję. A wszystko wskazuje na to, że tak.
A to wstrętna dziura!
Dodatkowo zauważyłem, że jak tutaj sobie gram na Windowsie 10, to ta kula lubi być bardzo trolująca i przypominać nieco styl Mario Kart. Czyli po prostu, innymi słowy, gra lubi robić tak, że po prostu kula znika.
Czy to właśnie teraz mamy robić ozdoby choinkowe? A to wstrętna dziura! A to wstrętna dziura!
Sądzę, że będzie ok.
Chcesz zepsuć święta?
No ale nie w skrzaty.
Dalej, spróbuj jeszcze raz!
Mamy to.
Juhu! Zadanie wykonane! Świetna robota! Ale możesz grać dalej, jeśli chcesz.
Oczywiście, że chcę. W ogóle to chyba uderzamy w bębny jakieś. Dodatkowo to coś przypomina mi trochę ramię jakiegoś robota. Ale pamiętam, żeby tutaj przejść, to trzeba się mniej więcej tak ustawić. No, chyba ramię robota nieco dalej.
Au! Uważaj trochę!
Jeszcze. Teraz.
To proste jak zjedzenie pierniczka, prawda?
No i uważaj się skrzata. Tak, tak, jasne, Hugo.
A to wstrętna dziura!
Okej, mamy 8 na 8. I teraz zobaczymy, czy uda mi się to pobić. Ponieważ wtedy się troszkę nad tym męczyłem i jakoś nie do końca mi to szło. I sądzę, że to może być nawet najkrótszy odcinek z całej serii Hugo Gwiazdkowa Przygoda. Ogólnie muszę powiedzieć, że tę przygodę zawsze bardzo lubiłem i nie wiem, czy to nie była jedna z moich ulubionych przygód. Spróbujmy może w ten sposób. Aj.
Musisz rozbić wszystkie bloki lodu jednym rzutem.
Wydaje mi się, że to musi zrobić tak, że... O to mówiłem, o tym, że grających kulach. Że trzeba ustawić to tak, żeby po prostu się od tego nie odbiło tym razem.
Chcesz zepsuć święta? Dalej, spróbuj jeszcze raz. Trzeba się postarać, aby święta były naprawdę wesołe.
Bo jak tak uderzam, to jest trochę za daleko. Do tego drugiego bębna mam problem z dostaniem się, ponieważ jest tutaj właśnie skrzat.
Musisz rozbić wszystkie bloki lodu jednym rzutem. Musisz rozbić wszystkie bloki lodu jednym rzutem. Musisz rozbić wszystkie bloki lodu jednym rzutem. Au! Uważaj trochę! Jeśli się trochę nie pośpieszysz, święta nigdy nie nadejdą. Czy to właśnie teraz mamy robić ozdoby choinkowe?
O, coś mi zaczyna iść, chyba mam pomysł. Dobra. Gdyby odbić jakoś od tych dwóch bębnów. Ale wydaje mi się, że nie będzie więcej niż 8. No niestety.
Przygotowania do świąt przerwane. Gra skończona.
A więc idziemy posłuchać jeszcze opowieści od świętego Mikołaja i sądzę, że powoli będziemy mogli kończyć. W sumie czasem będą takie krótsze odcinki. Na przykład jutrzejszy odcinek może być jeszcze krótszy niż ten. Ale zobaczymy. A więc wbijamy do świętego Mikołaja i co tam ciekawego nam dzisiaj opowiesz?
Zobaczmy, co tu dziś mamy. Oto kolejna opowieść. Cieśla Czesław.
Córka cieśli Czesława.
Cieśla Czesław miał córkę imieniem Lusia.
Cieśla Czesław miał córkę imieniem Lusia. Lusia miała warkocze, wielkie gwiazdkowe serduszko naszyte z przodu sukienki i była najpiękniejszą dziewczyną na świecie. Poza tym bardzo dobrze szło jej rzeźbienie w drewnie. Potrafiła wyrzeźbić najwspanialsze figurki z najdrobniejszego kawałka drewna. Czasami rzeźbienie w drewnie zajmowało ją do tego stopnia, że zapominała wrócić do domu na obiad. Obiad nie wytrzymywał konkurencji z rzeźbieniem, zwłaszcza gdy miał być szpinak. Lusia nie znosiła szpinaku. Tego dnia jednak miała myśli zajęte czymś innym. Albowiem jutro wypadały urodziny jej ojca, a ona nie miała dla niego prezentu. Myślała i myślała, co dać cieśli w prezencie, ale <laughs> niczego nie umiała wymyślić. A za każdym razem, gdy pytała ojca, co chciałby dostać, on odpowiadał nic. Ale Lusia mu nie wierzyła. Musiało być coś, co chciałby dostać. Lusia rzuciła gałązkę, w której właśnie rzeźbiła, i pobiegła do pracowni ojca. Gdybyś nie mógł powiedzieć nic, to o co byś poprosił? Jednak cieśla Czesław był tak zajęty szukaniem ciesielskiego ołówka, że nie miał czasu odpowiedzieć. Grzeczna dziewczynka, rzekł i znikł za ciesielskim stołem. Było to za mało dla Lusi. Poza tym sama wiedziała, że jest grzeczna. Jeśli nie uda się jej wpaść na żaden pomysł, będzie musiała dać ojcu parę skarpet. Takie skarpety dała mu już w ubiegłym roku i jeszcze rok wcześniej. A 3 lata wcześniej dostał od niej parę kalesonów i za każdym razem mówił: och, co za uroczy prezent. Lusia podniosła znów swoją gałązkę w nadziei, że podczas rzeźbienia przyjdzie jej coś do głowy. I rzeczywiście wymyśliła.
Następnego dnia cieślę Czesława obudził śpiew Lusi, która wręczyła mu ślicznie zapakowany prezent. Tym razem nie były to skarpety czy kalesony, których się spodziewał. Cieśla był mile zaskoczony, gdy znalazł w paczuszce ciesielski ołówek, który Lusia sama wyrzeźbiła z gałązki.
Przejdź się po miasteczku i poszukaj następnej gry. Możesz też posłuchać opowieści świętego Mikołaja lub zagrać w dekorowanie drzewka.
Taka mała anegdotka. Jestem ciekaw, jak długo wytrzymał ten ołówek ciesielski wyrzeźbiony przez córkę cieśli. W sumie serio jestem tego ciekaw. Dodatkowo taka kolejna jeszcze puenta. Pamiętam, że jak parę lat temu robiłem tę przygodę numer 5, to jeszcze chyba było za czasów poprzedniego komputera, to była taka akcja, że akurat wtedy na dworze była niezła wichura. Nie wiem, czy to robiłem w nocy z 4 na 5, czy jakoś tak, ale po prostu pamiętam, że to była przygoda numer 5, że udało mi się ją dość szybko skończyć, oczywiście na poziomie łatwym wtedy, i wyłączyłem komputer, ponieważ już wtedy szłem spać. I muszę powiedzieć, że akurat chwilę po tym, jak wyłączyłem komputer, wywaliło prąd. Po prostu chyba wichura coś tam pozrywała. I wtedy sobie pomyślałem, no kurde, ale wyczucie czasu, no. I tymi anegdotami ja już was dzisiaj zostawiam i zapraszam was do jutrzejszej przygody. Zobaczymy, co będzie. Sądzę, że może być nawet krótsza niż dzisiejsza. Tak więc wyczekujcie kolejnego odcinka. Do następnego razu i ohaju.